Zapomnij o inspiracjach, bo one same się nie pojawią. Możesz siedzieć bezczynnie, czekać na cudowny impuls, marzyć o znaku z nieba, ale żaden nie nadejdzie. Dlaczego? Bo bycie gotowym to największa samonapędzana iluzja, w którą w życiu uwierzyłeś. Nie potrzebujesz motywacji, potrzebujesz żelaznej woli, rozkazu i ten rozkaz musi wyjść z ciebie. Nie zmienisz życia czując, zmienisz je działając. A teraz, w tej chwili, pokażę ci jak. Wciąż czekasz na idealny moment, prawda? Na ten magiczny instant, gdy wszystko idealnie się ułoży. Poczujesz przypływ energii, olśnienie, entuzjazm i w końcu zaczniesz. Ale pozwól, że zdradzę ci sekret, który odkryłem, obserwując wielkich. Ten moment nigdy nie nadchodzi. Im dłużej czekasz, tym dalej jesteś od upragnionego życia. Zaskakujące, jak łatwo dajemy się zwieść złudzeniu gotowości. Powtarzamy, że ruszymy, gdy warunki się poprawią, gdy będziemy mieć więcej czasu, gdy pojawi się odwaga, ale czas ucieka. Miesiące zamieniają się w lata. I co się zmieniło? Nic, bo wciąż trzymasz się kurczowo tej nadziei na gotowość. Zastanawiałeś się kiedyś, ile razy miałeś genialny pomysł, śmiały plan, a jednak zawahałeś się? Ile szans przepuściłeś, tkwiąc w bezruchu, bojąc się porażki, krytyki, żalu? Większość ludzi żyje tak właśnie, sparaliżowana nadzieją przebraną za ostrożność. Prawda jest taka, że ta zwłoka ma inną nazwę. Strach. A strach, mój przyjacielu, nie jest ogłuszającym krzykiem. To subtelny szept. Mówi, poczekaj jeszcze chwilę, nie jesteś gotowy. Może jutro będzie lepiej, ale z każdym dniem, w którym ulegasz temu głosowi, staje się on silniejszy, bardziej przekonywujący, aż w końcu niepostrzeżenie stajesz się więźniem własnej niepewności. Sam tego doświadczyłem. Otrzymałem list od jednego z najpotężniejszych biznesmenów Ameryki, Andrew Carnegie. Pragnął poznać mnie osobiście. Wyobraź sobie, ja, młody dziennikarz z prowincji Virginii, zaproszony na spotkanie z najbogatszym człowiekiem świata. Serce waliło mi jak młotem. Na dzień przed spotkaniem prawie zrezygnowałem. A co jeśli powiem coś źle? A co jeśli uzna mnie za marzyciela? Ale w tej chwili zrozumiałem coś fundamentalnego. Gdybym czekał, aż poczuję się gotowy, straciłbym szansę życia. Poszedłem. Drżący, pełen obaw, ale poszedłem. I z tego spotkania zrodził się nie tylko 20-letni projekt, ale i podwaliny idei, które dziś studiują miliony.
Dlatego mówię z pełnym przekonaniem, musisz działać, nawet jeśli się boisz. Szczególnie wtedy, gdy się boisz. Bo właśnie wtedy stajesz twarzą w twarz z tym, co naprawdę się liczy. Strach pojawia się tylko wtedy, gdy coś ma wagę, wartość, znaczenie. Ile razy budziłeś się z planem, a wątpliwość zniszczyła go, zanim wypiłeś kawę? Ile marzeń odłożyłeś na kiedyś? A co jeśli to kiedyś nigdy nie nadejdzie? Jesteś gotów skończyć życie, wiedząc, że to nie brak talentu, ale brak działania cię powstrzymał. Czas nie jest tak cierpliwy, jak ci się wydaje. Nie da ci nowych szans z taką samą siłą, z taką samą intensywnością. Szansa pojawia się i znika, a gdy się zamknie, rzadko wraca taka sama. Wiesz o tym, czułeś to, niewypowiedziana miłość, niezrealizowany biznes, przełożona zmiana na miesiąc, a minęło 5 lat. Ludzki umysł jest niesamowity, ale reaguje na przywództwo. Jeśli go nie prowadzisz, on tobą rządzi. To jak armia czekająca na rozkaz. Jeśli dowódca waha się, żołnierze się gubią, cofają, tracą kierunek. Ale jeśli dowódca wbije miecz w ziemię i krzyknął naprzód, coś się zmienia. Rozkaz przełamuje emocje. Powiedz więc sobie, działać teraz. Nie dlatego, że jesteś gotowy, ale dlatego, że niedziałanie ma zbyt wysoką cenę. A ta cena to nie tylko utracone okazje, to również twoja samoocena. Bo za każdym razem, gdy wiesz, co masz zrobić i tego nie robisz, tracisz coś w swoim wnętrzu, część swojej godności, pewności siebie, własnego głosu. Oto pytanie, które może zaboleć, ale musi paść. Ile decyzji w twoim życiu zostało podjętych przez wahanie, a nie przez intencję? Ile razy wiedziałeś, co robić, ale czekałeś i przegrałeś? Większość ludzi wierzy, że musi najpierw poczuć, żeby potem działać. Ale ci, którzy tworzyli historię, nauczyli się odwrotnie. Działasz najpierw, a potem przychodzą uczucia. Odwaga rodzi się w drodze, a nie na starcie. Jasność przychodzi z ruchem, nie z oczekiwaniem. Pewność pojawia się po decyzji, a nie przed nią. I to nie jest tylko filozofia, to matematyka działania. Pomyśl o wielkich nazwiskach twojej epoki. Henry Ford, Thomas Edison, Helen Keller. Żaden z nich nie czekał, aż poczuje się godny. Zaczynał w wątpliwości, niepewności, z krytyką. Ale stali się wzorami dla milionów, bo zmusili się do zrobienia pierwszego kroku. Co zatem cię powstrzymuje? Brak czasu? To iluzja. Czas jest teraz, płynie. Brak pieniędzy? Wielu zaczynało z mniejszym kapitałem. Brak wsparcia? Być może.
Ale kto potrzebuje teraz twojego wsparcia? Ty sam. Chcesz szybko zmienić swoje życie? Przestań negocjować z wątpliwością. Podejmij decyzję, działaj. Nawet jeśli głos ci drży, ręce się pocą, a strach stoi u drzwi. Bo istnieje tylko jedna droga między człowiekiem, którym jesteś dziś, a człowiekiem, którym chcesz się stać. I ta droga nazywa się działanie. Bez pozwolenia, bez aprobaty, bez czekania na gotowość. Działanie to nie nagroda, którą przyznajesz sobie, gdy wszystko jest idealne. Działanie to obowiązek, który wypełniasz, bo wiesz, że czekanie oznacza przegraną. A jeśli zmusisz się do działania dziś, nawet jeśli drżysz, jutro obudzisz się silniejszy, bardziej szanowany przez samego siebie. I to, mój przyjacielu, jest pierwszy krok do zmiany wszystkiego. Ludzie poszukują motywacji jak świętego Graala. Czekają na pragnienie, inspirację, na to, aż przyjdzie entuzjazm. Ale rzeczywistość jest bardziej surowa. Motywacja to niestabilny gość. Pojawia się kiedy chce i znika bez słowa. Dyscyplina natomiast to wierny sojusznik. Nie zależy od nastroju, nie zależy od pogody, nie zależy od braw. Dyscyplina to decyzja i tylko tego potrzebujesz. Wstawanie wcześnie nie jest przyjemne. Praca w ciszy, gdy inni odpoczywają, nie jest komfortowa. Mówienie nie natychmiastowej przyjemności wymaga siły. Ale to właśnie te niekomfortowe wybory budują most między człowiekiem, który marzy, a człowiekiem, który realizuje. Bo sam sen to tylko szkic. Dyscyplina nadaje mu formę. Wielu zadaje pytanie, dlaczego jedni odnoszą sukces, a inni nie? A odpowiedź jest prosta. Zwycięzcami są ci, którzy robią to, co konieczne, nawet bez ochoty. Budzą się i realizują plan. Są zmęczeni, ale realizują plan. Brakuje im wiary, ale realizują plan. Są krytykowani, ale realizują plan. Dyscyplina nie negocjuje z emocjami. Nauczyłem się tego wcześnie, jeszcze jako chłopak, pracując jako reporter w małym czasopiśmie. Były dni, gdy mróz był przenikliwy, a stopy bolały mnie od chodzenia po ulicach. Nikt nie czekał na mnie z kawą, nikt nie mówił damy radę, ale ja szedłem. Każdy artykuł, który wtedy napisałem, był krokiem w kierunku mojego celu, nawet bez braw, nawet bez pewności. A gdy po latach opublikowałem swoje dzieła i zobaczyłem, że wpływowi ludzie studiują te idee, zrozumiałem, to dyscyplina zaprowadziła mnie tam, a nie inspiracja. Możesz marzyć ile chcesz, ale jeśli twoje stopy nie ruszą się rano, twój sen to tylko iluzja.
Dyscyplina to to, co robisz, gdy nikt nie patrzy. To wysiłek, który utrzymujesz, gdy nowość minęła. To wstawanie z łóżka, gdy pada deszcz, siadanie do pracy, gdy jesteś zmęczony, trzymanie się planu, gdy wszystko w tobie chce się zatrzymać. Bo twoje życie nie zmieni się, gdy będziesz zmotywowany. Zmieni się, gdy zmusisz się do działania, nawet bez ochoty. Chcesz realnego przykładu? Pomyśl o Theodore Roosevelcie. Człowiek, który urodził się słaby, chory, z problemami oddechowymi, ale jeszcze jako dziecko postanowił, że nie będzie więźniem własnego ciała. Trenował codziennie, ćwiczył boks, wspinał się po górach, zmagał się z bólem i stał się jednym z najsilniejszych i najbardziej podziwianych prezydentów Stanów Zjednoczonych. Nie dzięki talentom fizycznym, ale dzięki niezłomnej dyscyplinie. Nie czekał, aż poczuje się dobrze, po prostu działał. Teraz zatrzymaj się na chwilę i obserwuj swoją rutynę. Nie z wymówkami, ale z uczciwością. Co twoje nawyki mówią o twoim losie? O której godzinie się budzisz? Jak zaczynasz dzień? Jakiego rodzaju pożywienie dostarczasz ciału i umysłowi? Jakie rozmowy do siebie dopuszczasz? Jakie zobowiązania wobec samego siebie łamiesz? Bo nie to, czego pragniesz, decyduje o twojej przyszłości. To, co akceptujesz jako normę. Dyscyplina to przede wszystkim konstrukcja. Nie rodzi się z tobą. Jest kowalnie kuta, powtórzenie za powtórzeniem. Wyobraź sobie kowala uderzającego w ostrze. Każdy cios wydaje się mały, ale jest fundamentalny. Raz, dwa, 1000 razy, aż stal stanie się ostra, mocna, niepokonana. Ty też jesteś kuty. Każdy dobry wybór, gdy mógłbyś wybrać łatwiejszą drogę. Każde dotrzymane zobowiązanie, gdy nikt by tego nie wymagał. Każdy dodatkowy wysiłek, którego nikt nie zobaczy, to wszystko to ty, przekształcający się w kogoś wystarczająco silnego, by objąć swoje marzenia. I oto coś, czego wielu unika. Dyscyplina to akt miłości do samego siebie. Bo gdy jesteś zdyscyplinowany, mówisz światu: moja przyszłość jest ważniejsza niż mój komfort teraz. Mówisz, na tyle się szanuję, żeby nie sabotować samego siebie. I dlatego dyscyplina wyzwala, a motywacja zniewala. Pomyśl o człowieku, który pracuje tylko wtedy, gdy jest zainspirowany. Jest zakładnikiem własnego nastroju, więźniem emocjonalnego przypływu i odpływu. Człowiek zdyscyplinowany jest wolny, zbudował wewnętrzną strukturę, która go wspiera, nawet gdy wszystko wokół się chwieje, i dlatego zwycięża. Wielu pyta mnie, jak szybko zmienić swoje życie. A ja odpowiadam, zmień swoją rutynę, zmień to, co robisz, gdy nikt nie patrzy, zmień to, co uważasz za wystarczające.
Bo dyscyplina, gdy jest stosowana z determinacją i wytrwałością, jest zdolna do wywołania głębokich zmian w krótkim czasie. I to nie jest teoria, to prawo zachowania. Gdy twoje dni są zgodne z twoim celem, zmieniają się tygodnie. A gdy zmieniają się tygodnie, zmienia się całe twoje życie. Dlatego nie czekaj, aż poczujesz się gotowy, by zacząć. Zacznij, a wtedy poczujesz się silniejszy. Nie czekaj na inspirację, by działać. Działaj, a inspiracja przyjdzie jako rezultat. Nie czekaj na idealny dzień. Idealny dzień to ten, w którym decydujesz się działać, a ten dzień może być dziś, bo to, co dzieli ludzi, którzy tylko marzą, od tych, którzy realizują, to bardzo cienka linia. I ta linia nazywa się dyscyplina, nie impulsywna, nie porywcza, ale stanowcza, surowa, świadoma. Ten typ dyscypliny, którą budujesz, gdy decydujesz, że twoje marzenia nie zasługują na odkładanie ich przez chwilowy impuls. Możesz być takim człowiekiem. Nie jutro, teraz, nie wtedy, gdy wszystko będzie dobrze, ale właśnie wtedy, gdy nic nie wydaje się dobre, bo na tym gruncie silni ludzie budują swoje fortece. Jeden nawyk za razem, jeden krok za razem, aż gdy świat w końcu cię zobaczy, ty już zwyciężyłeś. I nawet nie będziesz musiał tłumaczyć jak. Twój charakter będzie za ciebie mówił. Komfort jest najcichszym wrogiem marzeń. Nie włamuje się do drzwi z brutalną siłą. Nie straszy, nie sieje strachu tak jak porażka. Wręcz przeciwnie. Podchodzi po cichu, przebrany za ulgę, odpoczynek, zasłużony relaks. Kładzie ci rękę na ramieniu i mówi: wystarczy na dziś, odpocznij. I właśnie w tej chwili, gdy poddajesz się temu przedwczesnemu odpoczynkowi, zaczyna umierać to, czym chciałeś się stać. Większość ludzi zawodzi nie dlatego, że wybrała złą drogę, ale dlatego, że zatrzymała się w połowie drogi, uległa pokusie. Była zmęczona. Chciała odpocząć, zanim skończyła wspinaczkę. A gdy się obudziła po latach, zdała sobie sprawę, że wciąż jest w tym samym miejscu, ale teraz z mniejszą energią, mniejszą wiarą, mniejszym blaskiem w oczach. Widziałem to wielokrotnie. Poznałem mężczyzn, którzy zaczynali pełni ambicji, ale zadowalali się stałą pensją i monotonną rutyną, bo wystarczało. Mówili sobie, to tymczasowe, potem wrócę do walki o swoje cele, ale to potem nigdy nie nadeszło. Przywykli. Kanapa stała się bardziej atrakcyjna. Weekendy zmieniły się w ucieczkę.
Cele stały się wspomnieniami i w głębi serca wiedzieli, że zawarli cichy pakt z komfortem, umowę, która ma swoją cenę. Cenę płaconą czasem, żalem, bólem świadomości, że mogli być więcej. Ty może już to czułeś. Dzień, który kończy się dziwnym smakiem. Nie dlatego, że był zły, ale dlatego, że czegoś brakowało. Pustka trudna do wytłumaczenia, cichy dyskomfort. Jakby część ciebie mówiła, dziś zdradziłeś to, czym mogłeś być. To cena źle zarządzanego komfortu. Wydaje się sprawiedliwa na początku, ale na końcu pobiera wygórowane odsetki. Zauważ, nie mówię, że odpoczynek nie ma wartości. Ciało potrzebuje przerwy, umysł potrzebuje oddechu, ale prawdziwy odpoczynek ma sens tylko po bitwie, gdy został zdobyty, gdy nie jest wymówką, ale świętowaniem. Odpoczynek przed czasem to jak wydawanie nagrody, zanim wygrasz grę. To jak kładzenie się w cieniu, który jeszcze nie został posadzony. Pamiętam okres w moim życiu, gdy wszystko zdawało się iść źle. Napisałem niezliczone strony pomysłów, ale nikt nie chciał ich wydać. Wydawcy mówili, że to ryzykowne, że nikt nie kupi książki o sukcesie osobistym od nieznanego autora. Byłem wyczerpany, kieszeń pusta. Pokusa, by się poddać, była ogromna. Mógłbym wrócić do pisania prostych artykułów do gazet, zapewnić sobie utrzymanie mniejszym wysiłkiem, ale coś we mnie mówiło, jeśli teraz się zatrzymasz, świat nigdy się nie dowie, do czego jesteś zdolny. Wtedy postanowiłem, że mój standard nie będzie określony przez natychmiastową ulgę, ale przez to, co chcę pozostawić w spadku. Nie zaakceptowałem komfortu w tym momencie. Pracowałem przez kolejne 2 lata bez widocznych rezultatów. Ale gdy Prawo Triumfu zostało opublikowane, a ja zacząłem otrzymywać wiadomości od mężczyzn i kobiet, którzy zmienili swoje życie dzięki tym słowom, zrozumiałem, że warto było każdej nieprzespanej nocy, każdego pożyczonego grosza, każdej odmowy, którą otrzymałem. To jest lekcja. Komfort musi być kontrolowany, jest potrzebny, ale nie może tobą rządzić. Człowiek, który realizuje swoje marzenia, to nie ten, który nigdy się nie zatrzymuje, ale ten, który wie, kiedy może odpocząć. Patrzy na dzień i mówi: zrobiłem wszystko, co było potrzebne, teraz mogę przestać. Nie odpoczywa z lenistwa, odpoczywa z honoru. Teraz spójrz na siebie z uczciwością.
Ile razy odkładałeś trudne zadanie i wypełniłeś ten czas dystrakcjami przebranymi za odpoczynek? Ile razy mówiłeś jeszcze 5 minut i straciłeś godzinę, dzień, okazję? Ile pomysłów pozwoliłeś wystygnąć, myśląc, później do tego wrócę? To problem komfortu. Nie niszczy marzenia od razu. Stopniowo je dusi. A gdy się zorientujesz, płomień, który palił się w twoim sercu, zamienił się w popiół. Ale najgorsze jest to, że świat zachęca do tej znieczulenia. Ludzie biją brawo, gdy mówisz, że dbasz o siebie, nawet jeśli rezygnujesz z siebie w małych dawkach. Walidują twoją ucieczkę ładnymi zdaniami, podczas gdy w rzeczywistości potrzebujesz lustra, a nie wymówki. Dlatego mówię ci, uważaj na pochwałę za nieukończony wysiłek. Uważaj na przyjaciół, którzy świętują każdą małą dostawę, jakby to był koniec podróży. Uważaj na pułapkę wiary, że już zrobiłeś wystarczająco dużo, bo czasami wystarczająco to to, co utrzymuje cię w przeciętności. Siła tkwi w wytrwałości, w robieniu tego jeszcze raz. W opieraniu się wołaniu łóżka, gdy brakuje jeszcze strony, telefonu, decyzji. Właśnie w tym momencie i tylko w tym momencie oddalasz się od tłumu. Nie dlatego, że jesteś lepszy, ale dlatego, że zdecydowałeś się kontynuować, gdy większość się zatrzymała. I jeśli chcesz rady wprost, jasno określ, co zasługuje na twój odpoczynek. Stwórz nawyk zatrzymywania się tylko wtedy, gdy spełniłeś to, co obiecałeś sobie. Ten mały pakt, niepozwolenie komfortowi na podejmowanie decyzji za ciebie, to właśnie to, co skieruje twoje życie na ścieżkę, którą niewielu ma odwagę podążać. Nie musisz być wyjątkowy, żeby wygrać. Musisz być tylko tym typem człowieka, który nie ugina się przed przedwczesną ulgą, który pracuje w ciszy, który walczy bez widowni, który wie, że komfort dziś może kosztować realizację jutra. Więc zamiast pytać, czy jesteś zmęczony, zapytaj, czy skończyłem to, co było konieczne? A jeśli odpowiedź brzmi nie, to wstań, wyprostuj się i wróć do pracy. Bo każda mała zwycięstwo nad komfortem to cegła więcej w budowie twojej wielkości. Czekasz, aż ktoś poda ci rękę? Czekasz, aż świat zobaczy twoją wartość, zanim sam zaczniesz działać? Czekasz na znak, uznanie, słowo aprobaty, które w końcu uwolni cię do zrobienia tego, co musisz zrobić? To słuchaj uważnie. Nikt nie przyjdzie. Nikt nie przyjdzie cię uratować, pchnąć do przodu ani zezwolić. I im szybciej to zrozumiesz, tym szybciej przejmiesz kontrolę nad swoim życiem. Nie potrzebujesz pozwolenia, żeby zmienić życie. Potrzebujesz decyzji i odwagi.
Większość ludzi żyje w oczekiwaniu na tak, które nigdy nie przychodzi. Ojciec, który miał wspierać, a nie wspierał. Matka, która nie zrozumiała marzeń. Szef, który nigdy nie docenił wysiłku. Przyjaciel, który zlekceważył. Nauczyciel, który wyśmiał pomysł. I z powodu tych głosów wielu archiwizuje własne plany, jakby najpierw musieli przekonać świat, że są godni, ale czego nigdy nie rozumieją, to to, że jedyna aprobata, która ma znaczenie, pochodzi z wnętrza. Pozwolenie, na które czekasz, już w tobie jest, tylko jest duszone przez strach. Zauważyłeś, jak większość odnoszących sukcesy ludzi była początkowo niedoceniana? Myślisz, że Henry Ford był wspierany, gdy mówił, że stworzy samochód dla ludzi? Czy Edison był oklaskiwany, gdy wysadzał laboratoria, próbując stworzyć żarówkę? Nie otrzymywali braw, mieli zamknięte drzwi, szyderstwa, odrzucenia, ale wytrwali. Bo nie czekali na zielone światło od nikogo. Budowali własną drogę. I ty też możesz. Widziałem to na własne oczy. Pracowałem blisko Franklina D. Roosevelta, człowieka, który mógł się poddać w każdej chwili. Zdiagnozowany z paraliżem w wieku 39 lat, ledwo mógł poruszać nogami. Cały kraj wątpił w jego zdolność do sprawowania władzy, ale on nie czekał, aż ludzie uwierzą najpierw. On uwierzył za wszystkich. Wstał w najgłębszym tego słowa znaczeniu i objął prezydenturę w czasie najgorszego kryzysu gospodarczego w historii Ameryki. Gdyby czekał na pozwolenie świata, nigdy nie byłby tym prezydentem, którym był. Ile razy zrezygnowałeś z próby czegoś z obawy przed tym, co powiedzą inni? Ile pomysłów schowałeś, bo nie wydawały się wystarczająco dobre w świetle cudzego osądu? A najironiczniejsze jest to, że wiele z tych osób, których się boisz, nawet nie kontroluje własnego życia. Czekasz na aprobatę kogoś, kto jeszcze nie pokonał własnej przeciętności? Pozwól, że ci powiem coś. Napisałem niezliczone strony, zanim jakikolwiek redaktor mnie wysłuchał. Wielu mówiło, że moje koncepcje są fantazyjne, przesadzone, niewykonalne. Śmiali się nawet z tytułu Prawo Triumfu, ale ja wiedziałem, że nie piszę, żeby się podobać. Pisałem, bo odkryłem uniwersalne zasady i one działały. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wielu z nas tkwi w miejscu, marząc o wielkich rzeczach, ale nigdy ich nie osiągając? Boimy się. Boimy się porażki, osądu, tego, co pomyślą inni. Budujemy wokół siebie mury z własnych wątpliwości, przekonani, że potrzebujemy jeszcze więcej wiedzy, idealnych warunków, błogosławieństwa losu.
A prawda jest taka, że jedyne, czego naprawdę brakuje, to decyzji, decyzji, by w końcu ruszyć. Bo wolność nie leży w czekaniu na pozwolenie, ale w działaniu. Ile razy zrezygnowałeś z marzeń, bo ktoś powiedział, że to nierealne? Ile razy przystosowywałeś się do otoczenia, które cię dusiło, tylko po to, by uniknąć dyskomfortu? To bolesna prawda, ale ci, którzy osiągają prawdziwy sukces, to ci, którzy odważą się płynąć pod prąd. Ci, którzy nie boją się być niezrozumiani, bo wiedzą, że prawdziwa zmiana zawsze budzi opór. To znak, że idziesz we właściwym kierunku. W głębi serca każdy z nas nosi w sobie iskrę, potencjał, który czeka na rozjarzenie. To pragnienie, by być kimś więcej niż jest się obecnie. Ale większość ludzi chowa ten płomyczek pod stertą bezpiecznych wymówek. Wybierają przewidywalność, zapominając, że życie to nie ćwiczenie, tylko jedna niepowtarzalna szansa. I potem, na starość, żal ściska za gardło. Nie musisz być perfekcyjny, nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Zaczynaj od tego, co masz. Od małych kroków, nawet jeśli drżą ci ręce. Nie potrzebujesz aprobaty tłumu, potrzebujesz tylko własnej decyzji. Bo gdy przestaniesz prosić o pozwolenie, świat zobaczy, że jesteś siłą, z którą trzeba się liczyć. Twoja odwaga jest zaraźliwa. Inspirujesz innych, dajesz im siłę, by również uwierzyli w siebie. Bądź tym, który zaczyna. Bądź tym, który przełamuje schematy. Nie czekaj na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Działaj. Przekuj marzenia w rzeczywistość, dyscyplinę w charakter, a odwagę w zwycięstwo. To nie jest kolejna motywacyjna bajka. To wezwanie do działania. Jeśli czujesz ten wewnętrzny głos, ten nieustępliwy pęd do przodu, to znaczy, że jesteś na właściwej drodze. Nie gasisz tej iskry, podsycasz ją, a w kolejnym filmie pokażę ci, jak to zrobić. Zapraszam.